Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone trzynastego października i zapraszam Was na krótką, krótką wróżbę dla Was na najbliższe dwanaście miesięcy. Co takiego dobrego się u Was w tym najbliższych dwunastu miesiącach wydarzyć może? Mamy tutaj y, kartę pieniędzy. Pieniądze to są, no wiadomo, <laughs> nasz dobrobyt i równocześnie symbolizować mogą nasze uczucie. uczucia, a więc tutaj będzie na bogato w tym temacie, tak? Będzie to bardzo taki wylewny rok, bardzo często będziecie płakać z radości, będziecie się cieszyć, śmiać, przeżywać mega emocje. No i oczywiście będzie przypływ gotówki. Druga karta to karta chmury, która pokazuje, że <clears throat> w tym pozytywnym takim odniesieniu, że wszelkie smutki, które się pojawią, to szybko wiatr je rozpędzi, pogoni i na waszym niebie osobistym znowu będzie świeciło słoneczko. Również to, ta karta może symbolizować waszego byłego partnera albo y, ojca czy dziadka, więc jeżeli jakieś problemy w tym temacie macie osobiste z tą osobą, to również uda się je tutaj pozytywnie rozwiązać, one się zakończą, przybliżycie się do siebie i obdarzycie się z powrotem pozytywnymi tutaj rozmowami i uczuciami. Kolejna karta to karta bukiet, a więc jakieś prezenty, radość. Może też chodzić tutaj o waszą siostrę czy starszą, dorosłą już córkę. Może być tutaj albo ewentualnie przyjaciółka, tak? Bardzo dużo radości z nią związanych, dobre informacje, dobre wiadomości. A więc jeżeli teraz z waszą córką czy siostrą są jakieś problemy z nią czy wokół niej, to te problemy również uda się pozytywnie rozwiązać. Co natomiast może być negatywne? Co może tutaj przeszkadzać? I mamy słońce. Uważajcie, żeby nie stwarzać zbyt cieplarnianych warunków dla kogoś. Albo nie stwarzać zbyt cieplarnianych warunków jakiemuś projektowi, któremu się oddajecie. Ta karta radzi, żeby spojrzeć tutaj dokładniej na pewne rzeczy, spojrzeć jakby troszeczkę z boku, albo poprzez osobę Wam bliską, do której macie zaufanie i wiecie, że powie Wam prawdę, a nie będzie słodzić i nie będzie mówić to, tego, czego akurat potrzebujecie. Ta karta jest powiązana z oświatą, ze szkolnictwem, jest powiązana z ojcem albo mężem, jest powiązana ogólnie ze ślubem waszym, z małżeństwem. Więc tutaj te tematy mogą troszeczkę jakby czasem sprawiać problemy i trzeba będzie się temu na nowo przyjrzeć. Może tutaj być zmiana kierunku studiów, może być zmiana szkoły średniej, Tego, tego typu rozmowy. Albo niezdany jakiś egzamin, tak? Trzeba, i trzeba go będzie powtarzać. Drugą kartą jest karta lis, a więc wszystko, co jest związane z firmą prywatną, z waszą firmą albo firmą partnera czy partnerki. Jest to również karta lisa, karta ubezpieczyciela, a więc może coś z ubezpieczeniem być nie tak. Sprawdźcie wszystko, czy macie poopłacane. Może tutaj być, być, będą jakieś sprawy związane z handlem. Uważajcie, zwłaszcza przy zakupie dużych rzeczy, cennych rzeczy, żeby wszystko sobie tam posprawdzać, czy w tych umowach wszystko jest napisane tak, jak powinno być. Tutaj również może ono zapowiadać detektywa, może zapowiadać no dosłownie kogoś, kto będzie w takiej roli podstępnego lisa wobec Was i będzie chciał wyłudzić jakieś informacje, które będą dla niego cenne. Kolejną kartę, kartą są ptaki, a więc ta karta oprócz tego, że mówi o przedszkolach, żłobkach, o ty, oprócz tego, że mówi tutaj o małych grupach wypróbowanych przyjaciół i jakichś problemach w związku z tym rysujących się, to może również mówić o jakimś obgadywaniu za plecami, tak? I tutaj zwłaszcza w połączeniu z tym lisem prosi, żeby być szczerym, żeby być szczerym wobec siebie, ale też żeby uważać bardzo na tym, co się mówi, na to, co się mówi, bo słowa wypowiedziane zbyt szczerze w grupie dwóch, trzech osób mogą szybciutko się rozejść dalej i nawet się nie obejrzycie, jak będzie szeptało o tym pół miasta, czego oczywiście bardzo, ale to bardzo byście nie chcieli. Tak więc proszę, uważajcie, żeby za dużo nie mówić, nie zdradzać za dużo tajemnic. Jeżeli macie kochanka, to nie opowiadajcie o tym, zabezpieczcie się, nie pokazujcie swoich zdjęć, nie wiem, wiadomości. Uważajcie, bo może to wyjść na światło dzienne. Jak światło tutaj słońca przyświeci, to te wszystkie kłamstwa wasze mogą wyjść na wierzch. I jeszcze karta wspomagająca z talii Diament Duszy. Mamy tutaj dwie biegaczki, biegną sobie razem jako koleżanki, jedna drugą dopinguje i ta karta mówi tutaj o tym, żeby pozwolić sobie na przyjaźń, żeby też może zrobić coś wspólnie, może iść do, na gimnastykę, może zacząć biegać, może tutaj zrobić jeszcze coś innego, ale żeby poświęcać więcej czasu na zewnątrz, znaleźć więcej czasu dla siebie, dla swojego ciała, dla swojego zdrowia, nie tylko siedzieć przy biurku czy za biurkiem. Ta karta również powiązana jest mocno z polem serca i prosi, żeby otworzyć się na miłość, na nową miłość, zwłaszcza u osób, które są samotne dość długo. A więc otwórzcie się, moi kochani, na miłość, pozwólcie, żeby wasze serce zagościło dużo miłości, dużo radości i tej miłości do tego wybranego, czy do tej wybranej, ale również do rodziny, sąsiadów, koleżanek i kolegów, czyli i, i, i współpracowników. Tak, otwórzcie się trochę bardziej własne serca na te uczucia, a dając, okazując, przyjmując, będziecie mogli też przyjmować coraz więcej takich pozytywnych, pozytywnych ruchów w Waszą stronę i w, w sprawie zawodowej, i w sprawie finansowej, i w sprawie uczuciowej. Dziękuję Wam serdecznie i życzę Wam wszystkiego, co najlepsze.